Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Raz, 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 jest dobrze? MMA bądź na bieżąco, Bartosz Urbański, a ze mną Dredziasty, siemaneczko.
Siemaneczko, witam wszystkich, jestem cały.
Jesteś cały, no i chyba zdrowy, słuchaj, dwie rundy. Skreślali cię, było to widać po kursach bukmacherskich, byłeś chyba największym underdogiem albo jednym z największych, ale pokazałeś charakter, mocne dwie rundy, szedłeś do przodu, więc chyba powinieneś być z siebie zadowolony.
No powinienem, no mało zabrakło tam już tego tlenu, już dociskało mnie w środku. Bez charakteru nie ma co wychodzić w ogóle do walki, no bo po co wychodzić? Ja zawsze wchodzę na 100%. Zabrakło, zabrakło, no. Jeszcze w drugiej rundzie miałem jakiś plan, ale totalnie nie, już go nie byłem w stanie zrealizować, ale miałem co innego w głowie, co chciałem zrobić.
Ale to może zdradzić teraz właśnie, jaki miałeś plan na tą walkę. Chciałeś bardziej stójki, parteru, jak to sobie zakładałeś?
No, po moim stylu można zobaczyć, że jestem trochę nieprzewidywalny, nie wiadomo, to... No, chciałem go w taki sposób zaskoczyć, żeby jednak mimo wszystko go obalić, nie? Mimo wszystko, ale jak już szły bomby i on się nakręcał, nie chciałem się narażać, bo bym dostał jedną bombę mocniejszą w drugiej rundzie i mogłoby być tak, żebym tutaj nie stał, bo by dobrze weszło. Ja też wiem, że tam jedna bomba ode mnie dobrze weszła, no ale jednak zachowałem zdrowy rozsądek.
Już w trakcie wejścia jego było widać, że tam buzuje bardzo. On tam do ciebie w oktagonie widziałem, że też coś powiedział, nie wiem, coś ruszył do ciebie na samej zapowiedzi. Chyba był duży ładunek emocjonalny i była taka złość, żeby sobie naprawdę tutaj udowodnić.
Tak, było, bo po prostu w konflikt już wynikł z tego, że już te spojrzenia, już wiedzieliśmy, że będziemy się bić, a widziałem, że on jest nabuzowany, wiedziałem, że jest w swoim mieście, będzie się chciał pokazać jak najlepiej, skoro ja wiem i mam pewność tego, że on będzie chciał dać z siebie 100%, no to czemu ja miałbym nie dać z siebie z tych 100%, tak? Chciałem poziomem dorównać do tego, bo widziałem, jakie ma podejście, no w końcu walczy w swoim mieście, ale dobra, no zrobiłem, wykonałem swoją pracę, wiem, że mogłem lepiej, no ale no... Mam nadzieję, że następnym razem wygram po prostu.
A powiedz mi, jak się czułeś wchodząc do oktagonu, jak widziałeś całą otoczkę, tyle tysięcy tutaj ludzi w hali zgromadzonych i ten cały doping, wiadomo, doping był w kierunku bardziej Kuby, natomiast jakie to dla tobie wrażenie wywarło?
Fajnie, no i kurczę, no nic tylko się cieszyć, że robimy takie widowisko, że jest tyle ludzi, że wychodzę tak naprawdę pierwszy raz do oktagonu. Przygotowywałem się niecałe 3 miesiące tak naprawdę i moja pierwsza walka jest w takim zajebistym towarzystwie, no pełno ludzi, fajna publika, no może tym razem nie za mną, ale cieszę się, że mogłem wystąpić dla tylu ludzi, że mogłem się pokazać na takiej fajnej hali i uważam, że High League pod względem w ogóle wizualizacji Nie wiem, 10 na 10.
Nie, naprawdę, wygląda to bardzo profesjonalnie.
Wizualizacja naprawdę, naprawdę wygląda to kozacko. No, poziom rośnie cały czas i to mi się podoba.
No trzeba przyznać, że widać tutaj taką dokładność i perfekcjonizm w każdym calu, więc to się ceni, tym bardziej, że wiesz, że dopiero to jest ich początek, tak?
Tak, tak. Super.
Druga gala naprawdę jest grubo. No to powiedz, jakie plany w takim razie?
No, jest dobrze.
Czy ty masz kontrakt na więcej walk? Jak to wygląda?
No będę trenować. Nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że jakbym trenował więcej, to...
O, twój przeciwnik udziela wywiadu. Nie wiem dlaczego dopiero teraz.
A, że wrócił, bo on chyba do szpitala pojechał.
Okej, okej.
Bo nie był do końca w stanie udzielić tam wywiadu i chyba, nie wiem, czy pojechał w końcu do szpitala, ale no po prostu bolała go głowa, no z tego co widziałem, Trąba powiedział w oktagonie, że nie jest w stanie na ten moment.
A to co się stało, wiesz?
Dlatego chyba teraz wrócił, obadali go, sprawdzili chyba jego zdrowie i chyba teraz on się wypowiada dopiero.
A jak teraz sytuacja między wami będzie wyglądać? Czy, nie wiem, spotkacie się, pogadacie, zbijecie pionę?
No chciałbym z nim pogadać tak.
Normalnie.
No ciekawy jestem, co ma mi do powiedzenia po tej walce. No, jak powie do mnie, że jak będzie się... Nie, no chyba nie będzie się rzucać już, bo jednak coś tam udowodniłem, nie?
Powiedz, z kim chciałbyś potencjalnie toczyć teraz walkę? Masz kogoś?
Kim? No listę już mam taką, może to być Mixer, może to być Multi, może to być Kruszwil, może to być Edzio, może to być CZUX. Okej?
Czyli przygotowany widzę, <laughs> cała lista, wiesz, po kolei niech się ustawiają.
<laughs> Tak, no naprawdę, no bo czemu mieliby ze mną nie wyjść? Chyba że będą się bali, bo ja się proszę już długo o to, no ale dobra.
No, CZUX dzisiaj przegrał, za wiele nie pokazał. No ty pokazałeś moim zdaniem bardzo, bardzo szybko, nie, no w pierwszej rundzie, wiesz, został poddany duszeniem, więc
Nie widziałem jego walki. Było coś? Ej, ja chociaż druga! Ja chociaż druga!
przypalił się trochę. Wydaje mi się, że wiesz, że presja go trochę zjadła.
Nie, no to też tlenu odebrało mi ostro, nie? Nie, ja wiem o tym, że po prostu więcej pracy, praca, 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 tylko praca. Jak więcej pracy i możemy zrobić show lepsze.
No to słuchaj, ja tobie życzę teraz powrotu, wiesz, do zdrowia, odpoczynku i żebyś dalej trenował. No i czekamy na, wiesz, na zwycięstwo tym razem.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich tutaj z kanału. Mój pierwszy wywiad od razu po walce, więc komentujcie, lajkujcie, do zobaczenia.
Wbijajcie, sprawdzajcie, dzięki. Pozdro.